Kiedy rozmawiamy o firmach rodzinnych, najczęściej skupiamy się na problemach wewnętrznych. Ale czy to, że twoja firma jest firmą rodzinną, może być twoją przewagą konkurencyjną? Czy może zwiększyć sprzedaż? Tak, jeśli rodzinność będzie ważna dla twojego klienta. Wyobraźmy sobie, klient szuka produktu lub usługi. Na rynku jest wielu dostawców. Żeby klient kupił któregoś z nich, musi mu zaufać. Część firm buduje zaufanie reklamą. Firmy rodzinne mogą ręczyć za swój produkt także własnym nazwiskiem. Inwestując swój czas i pieniądze, klient chciałby mieć pewność, że firma nie zniknie nagle z rynku. W przypadku zwykłej firmy istnieje ryzyko przejęcia, sprzedaży, zmiany profilu. Firmy rodzinne, kontynuując rodzinną tradycję, przygotowując sukcesję, dają większą gwarancję trwałości. Promując rodzinny charakter firmy, dbając o jej dobrą opinię i ręcząc własnym nazwiskiem, zyskujesz zaufanie, większą sprzedaż i bardziej serdeczne relacje z klientami.